Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z DamiCrafta. Witam was w ostatni dzień tego roku 2021. W tle, słuchajcie, leci timelapse z budowy Damerlington, całej północnej części, bo jak wiecie, południową już mamy zrobioną. Tak, wiem, odcinek był 5 miesięcy temu, w zasadzie ponad, bo ostatni patrzyłem przed tym nagraniem, był 24 lipca opublikowany, ale to nie jest tak, że nic się tam nie działo, ponieważ działo się bardzo dużo, ja dosyć sporo w tego DamiCrafta grałem, budowałem. Tutaj tak naprawdę na tym nagraniu, które teraz widzicie, macie timelapse z ostatnich 5 miesięcy de facto. Oczywiście to nie jest tak, że ja całymi dniami siedziałem i grałem i budowałem, bo wiecie, no też ma się życie poza graniem, nie? Do tego ja pracuję i tak dalej, i tak dalej, więc no nie miałem tyle czasu, ile bym chciał poświęcić na budowanie, ale co fajne, że budowałem, kiedy miałem na to ochotę. Pobrałem sobie takiego moda właśnie Replay Mod i dzięki temu mogłem nagrać wszystkie budowle, które budowałem, żebym później właśnie zrobić takiego timelapsa. Timelapse trwa dosyć sporo, no tyle co odcinek, jak widzicie. A słuchajcie, te wideo jest przyspieszone o 10 razy, to znaczy każdy klip oddzielnie, bo ja te budynki budowałem w różne dni i te klipy różnie trwały, bo jeden budynek był większy, drugi był mniejszy i tak dalej. No, ale niektóre są przyspieszone 10 razy, a niektóre nawet 60 razy, tak jak na przykład ten, który teraz widzicie. On jest przyspieszony bardziej niż ten poprzedni, bo chciałem tak zrobić, żeby każdy klip, bo inaczej, każdy budynek miał swój klip, a każdy klip chciałem, żeby miał 1,5 minuty. No i tak też się stało, że każdy klip ma właśnie 1,5 minuty, bo tam nie tylko budynki budowałem. No, więc tak to wygląda. Damerlington powstawało. Ja już na ten moment mam zbudowane dużo, dużo więcej. Generalnie plan był taki, że chciałem zakończyć DamiCrafta z końcem tego roku. Chciałem zrobić troszkę maraton w grudniu, no ale wszystko mi się troszkę rozciągnęło w czasie, przedłużyło. Nie miałem też za bardzo weny do budowania, nie zawsze ona przychodziła, a no po prostu chciałem mieć ochotę, chciałem, żeby mieć przyjemność z tego budowania, z tego grania w tego Minecrafta. Bo podjąłem decyzję po ostatnim odcinku, że DamiCrafta będziemy kończyć, ale zanim go skończymy, chciałbym skończyć Damerlington, wszystkie moje plany, tak żeby ten świat był pełny, jakby to powiedzieć. Więc w związku z tym, no, buduję jeszcze pewne rzeczy, ponieważ Damerlington już jest skończone, to wam zaspoileruję, powiedzmy, no ale pod koniec odcinka zobaczycie, że jest skończone. Natomiast jeszcze inne rzeczy tutaj buduję w samym Damerlington i wokół, które ujrzą światło dzienne, myślę, w styczniu. I myślę, że w styczniu, jak mi się uda wszystko już wybudować, a powinno się mi udać, to zrobimy jakiś finałowy odcinek, w którym wszystko sobie przejrzymy, pooglądamy i zakończymy ten sezon DamiCrafta. Kiedy przyjdzie kolejny, no to tego nie wiem, nie powiem wam. Natomiast mam inny plan na Minecrafta. Jak skończymy DamiCrafta, myślę o odpaleniu jakiejś serii hardcore.
I teraz jak byśmy to robili? Ja bym sobie grał, nagrywał to wszystko, no tak wiecie, OBS-em, nie? Każdą rozgrywkę i to by było podzielone na dni, że tam wiecie, 100 dni hardcore, nie? Wiecie, taka ostatnio popularna dosyć seria. No i właśnie byśmy robili w ten sposób, ja bym sobie to nagrywał i w wolnym czasie, kiedy już bym miał te 100, 200 i tak dalej dni, no zależy ile byśmy przeżyli, jakby to się oglądało, jakby się grało, to wtedy bym dogrywał dźwięk, tak jak teraz nagrywam, ponieważ no klip jest, ten na przykład klip jest gdzieś, podejrzewam, z września albo z października. Ja to nagrywam 30 grudnia audio, to co teraz do was mówię. Więc w taki sam sposób byśmy zrobili tego hardcora. Myślę, że to byłoby spoko, ponieważ mógłbym sobie grać w Minecrafta i jednocześnie pokazywać wam mój postęp, ponieważ, no i B, byście mieli jakby mój głos, moje nagrania, ponieważ no musicie zrozumieć, że ja też nie zawsze jestem w stanie nagrywać z mikrofonem. Może częściej by się pojawiały te filmy, ale wiecie, no ja mieszkam tutaj z dziewczyną, do tego pracuję, ona też pracuje, komputer, całe moje stanowisko mam w tym samym pokoju, gdzie jest telewizor, gdzie tak naprawdę no w pokoju dziennym to wszystko mamy, więc byśmy sobie przeszkadzali nawzajem, bo tutaj leci telewizor, tutaj coś tam hałasuje, no dziwnie by to było na nagraniu, prawda? Więc myślę, że byłoby to spoko, a ten dźwięk bym dogrywał, kiedy miałbym wolny czas, tak jak teraz, bo mam troszkę wolnego, sobie wziąłem z pracy, żeby odpocząć. No i teraz właśnie 30 grudnia mam sobie troszkę czasu, żeby to dla was nagrać. Jestem sam w domu, więc mogę sobie na spokojnie tutaj dźwięk ponagrywać. Dajcie znać, co o tym myślicie. Zostawcie łapkę w górę na dole, no i w komentarzu napiszcie, co o tym sądzicie, czy to dobry pomysł. Inna sprawa, jeszcze a propos łapek w górę, co byście powiedzieli na jakiś maraton z DamiCrafta w styczniu, ponieważ chciałem trochę rzeczy jeszcze tam porobić. Niektóre też na odcinku, między innymi wyszedł Minecraft 1.18, chciałbym w końcu przejść na niego, ponieważ dalej w DamiCrafcie gram na 1.17.1, chciałbym już przejść na 1.18, no i tam byśmy sobie gdzieś polecieli w dalsze tereny, troszkę sobie pozwiedzali te nowe jaskinie, zobaczyli, liznęli trochę temat, ponieważ sam jestem tego ciekaw. No a fajnie by było to zrobić na DamiCrafcie, gdzie już mamy ekwipunek, mamy to wszystko i tak dalej. Słuchajcie, jeszcze jedna śmieszna sprawa. Jak budowałem, tutaj później będziecie mieli na tym timelapsie, jak budowałem tawernę w porcie, to no krótko mówiąc safe mi się skolapsował i musiałem go ratować. Na necie znalazłem jakiś sposób, że trzeba zacząć nowy świat, później skopiować z niego jakieś tam pliki, bla bla bla, ponieważ to ten replay mod mi właśnie skraszował całą grę. No i przez to straciłem wszystkie itemy, co miałem w Ender Chestie i cały ekwipunek, więc pozwoliłem sobie to, co pamiętałem, to, co wiedziałem, to, co było na nagraniach, sobie odtworzyć przez Creative, więc wszedłem sobie Open to LAN na świat, odtworzyłem sobie zbroję, tam narzędzia podstawowe, Niektóre szalkery, gdzie miałem coś ważniejszego, no a resztę, czego nie pamiętałem bądź nie miałem, to już sobie stworzyłem sam już na survivalu, więc nie miejcie mi tego za złe. No bo tak jak mówię, no save się skolapsował, a ja też nie mam, wiecie, nie miałem ochoty od nowa robić sobie ekwipunku, chociaż myślę, że chwilę by to zajęło, ale z drugiej strony mówię, tego netherite'u nie mam tyle, żeby tam sobie robić całą nową zbroję i tak dalej, mówię, a no to już zrobię tak, nie, po prostu, żeby dalej móc budować, bo w tamtym momencie po prostu chciałem to wszystko wybudować. To była pierwsza kwestia, a druga kwestia jest taka, że cheatowanie mi nie sprawia przyjemności, więc nie bierzcie tego za cheatowanie, no po prostu to był raczej błąd gry, nie? Więc to taka kwestia. I coś jeszcze chciałem powiedzieć. Aha, no i przez to, że świat się skolapsował, no to tam dni się zresetowały. Obecnie mam jakiś 170 dzień, czy coś takiego. No więc tak to wygląda. Tak to wygląda, jeśli chodzi o DamiCrafta. Słuchajcie, następny odcinek z DamiCrafta to prawdopodobnie będzie cinematic i będzie skończony Damerlington. Myślę, że to ma sens chyba. Tak to będzie wyglądać. Tutaj na nagraniu ja tak budowałem do stanu surowego wszystko. Później ja już poza nagraniem sobie wszystkie szczegóły na drogach i tak dalej, to już sobie później pododawałem poza nagraniu, bo zbyt chaotyczne by to nagranie było, jakbym robił te wszystkie, bo ja raz przeskakiwałem tu, raz na tą stronę, raz na tą, co chwilę chodziłem po jakieś surowce, do magazynu schodziłem po coś, tak wiecie. Troszkę chaotyczne by to było, nie? Dlatego tam już takie dodatki w mieście, jakieś pierdoły, wiecie, wypełniacze tak zwane i tak dalej, to już tam pododawałem poza nagraniem. Więc tak to wygląda. Dobra, ja tutaj chyba kończę gadać. Przed wami jeszcze, dobre 13 minut nagrania. Ja się i tak sporo nagadałem, także no co, zostawcie tą łapkę w górę. Zostawcie jakiś komentarz a propos tego, co pytałem o tym hardkorze. No i strzelcie suba, zostawcie dzwoneczek oczywiście, bo to bardzo ważne, żebyście nie przegapili nowych filmów u mnie na kanale, chociaż to nie jest akurat trudne, ponieważ u mnie pojawia się jeden film na miesiąc, albo na 4 miesiące, albo tak jak w przypadku DamiCrafta, <laughs> jeden na 5 miesięcy. Nie no, mam nadzieję, że stan rzeczy się zmieni, że jakiś maraton sobie zrobimy właśnie w styczniu z DamiCrafta, byłoby spoko. No ale to już od was zależy. No i tak jak mówię, ten hardcore odpalimy, może jakieś inne poboczne serie z DamiCrafta. Aha, ta seria, gdzie leci sobie po prostu timelapse w tle, to będzie się nazywała buildit, hashtag buildit. Myślę, że spoko, taka odskocznia od głównej serii, tylko takie właśnie timelapse, że budowałem. To wszystko oczywiście budowane na survivalu, to nie muszę mówić, tak? Zbierałem surowce i tak dalej. Dobra, to będzie na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej! No i szczęśliwego nowego roku, moi drodzy.